COSMO Group to międzynarodowa firma z polskim kapitałem i lider w sektorze stylizacji paznokci. Jest jednym z największych pracodawców segmentu beauty w Wielkopolsce, zatrudniając aktualnie prawie tysiąc pracowników. W portfolio firmy znajdują się marki Neonail, Neomakeup, Mylac, Neonail Expert i Staylac. COSMO Group podbija rynek już od osiemnastu lat. Jej produkty znajdziemy w Polsce i w czterdziestu innych krajach. Firma cały czas wprowadza innowacje, a jej potrzeby stale rosną.
Odpowiedzią na te potrzeby była przeprowadzka COSMO Group do nowej siedziby. Znalazł się w niej zautomatyzowany magazyn o powierzchni około sześciu tysięcy metrów kwadratowych, nowoczesne laboratorium, duży parking, stacje do ładowania samochodów elektrycznych i zaplecze dla rowerzystów. Celem nowej przestrzeni jest zapewnienie zespołowi najwyższego komfortu, a sprzyjać mają temu między innymi nowoczesne systemy technologiczne ułatwiające pracę w biurze i pracę zdalną.
Nowa siedziba była nam niezbędna do dalszego rozwoju. Jednym z elementów, który zapewnia COSMO Group stabilny wzrost, jest skuteczna komunikacja. Możemy ją sobie zapewnić między innymi przy pomocy nowoczesnych systemów wideokonferencyjnych. Dotychczas korzystaliśmy z takich rozwiązań w ograniczonym zakresie, co wiązało się z pewnymi barierami w codziennej współpracy. Dzięki systemom wideokonferencyjnym Logitech znacząco zwiększyliśmy nasze możliwości, usprawniając zarówno komunikację wewnętrzną, jak i kontakt z partnerami biznesowymi.
Jeden z naszych kluczowych partnerów, firma COSMO Group, zwróciła się do nas z potrzebą stworzenia sal konferencyjnych dopasowanych do zaawansowanych potrzeb przedsiębiorstwa. Priorytetem było dostarczenie niezawodnego środowiska w zakresie wideorozmów oraz zapewnienie intuicyjnej i bezproblemowej obsługi sprzętu. Postawiliśmy na rozwiązanie firmy Logitech, której profesjonalny ekosystem pozwolił na kompleksową realizację założeń projektu.
Biorąc pod uwagę wielkość sal, zostały one wyposażone w kamery Rayleigh Bar Mini i Rayleigh, a świetną jakość dźwięku zapewniają mikrofony Rayleigh MicPod. Komfortowe zarządzanie spotkaniami gwarantują dziesięciocalowe panele dotykowe Tap I P, a rezerwacja pomieszczeń jest łatwa dzięki Tab Scheduler. Urządzenia te, umieszczone przed wejściem do każdej z sal, pozwalają szybko sprawdzić przypisany im harmonogram spotkań. Całość działa w certyfikowanym ekosystemie Microsoft TeamsRooms, który ułatwia sprawną i efektywną komunikację.
Kluczowym etapem wdrożenia systemów wideokonferencyjnych w nowej siedzibie COSMO Group były konsultacje techniczne oraz precyzyjny dobór urządzeń. Na etapie planowania przeprowadziliśmy analizę potrzeb zespołu, przygotowaliśmy zestawienia sprzętu i zapewniliśmy wsparcie techniczne. Dzięki testom mogliśmy sprawdzić, jak wybrane rozwiązania sprawdzają się w rzeczywistych warunkach.
Nowy system wideokonferencyjny realnie ułatwia nam codzienną pracę. Spotkania są prostsze do zorganizowania, jakość dźwięku i obrazu jest świetna, a komunikacja stała się dużo sprawniejsza. Widzimy już teraz, że to była dobra decyzja, a w dłuższej perspektywie te rozwiązania na pewno jeszcze bardziej zaprocentują. Bardzo dobrze wspominamy też sam proces wdrożenia i współpracę z partnerami. Wszystko przebiegło sprawnie i mogliśmy szybko zacząć korzystać z nowych systemów.